Co tu się dzieje w ogóle?
Moje drzwi, ty ś-
Dobra, nie żyję. Jasna dupa. Batmobil!
No ten Batmobil mnie wybił i mi rozwalił drzwi.
Myślisz, że mnie nie? Spieprzamy, spieprzamy, spieprzamy.
Batmobil Stefczyka!
Ło! Ja jeżdżę właśnie po ścianach jakby co. Pomóż mi! <laughs> Gdzie on jest?
Ruszaj Batmobil.
Ty Bobby T V. Jasna du... Wow! O kurde, jeszcze... Spieprzamy, spieprzamy. Jak, jak ci się nie żyje? Czemu ty u, u mnie się nazywasz jako arcywróg? Dobra, nie znajdzie mnie ten Batmobil. Jestem po, poza jego zasięgiem ataku. Kurde, tak mnie znalazł. Jesteś tam, gdzie cię nie ma, Hipżol.
Jestem, dzwonię do Lestera, żeby e, policję odwołał.
Jaką poli... A.
No bo policja mnie goni.
A ja wybucham w tym momencie. On tu strzela sprężonym powietrzem. Ten Batmobil jest jakiś posrany. Simeon, weź wypierdzielaj. Dobra, wyleciałem.
Za czterysta dolarów.
Co?
Za czterysta dolarów z, e, zmniejszenie pościgu to nie jest drogo wcale. Nie?
No. Chyba. Tak, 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 tak jest! Spadłem.
Kemieniu, masz jakieś granaty dla mnie?
Gdzie jest ten... On tu jedzie, spieprzamy, spieprzamy. A może tak nie?
Dobra, wezmę to, okej.
Nie ma nic.
Dobra, biorę ich pięćdziesiąt, okej? No, dzięki.
On tu jedzie. Pan Jezus już się zbliża. Simeon.
<laughs> Puka do twoich drzwi.
Nie! No skąd się to wziąłeś? On skacze przez tory. On jest, jest, jest w ślepym zaułku. Ślepy zaułeczek.
Dobra, gdzie on jest?
W torach. On strzela we mnie, on strzela we mnie.
Nie ruszaj, nie ruszajcie się. Już tam jadę.
Palę się! Na dupa. A!
Bruce Lee.
Pixel już się zbliża, już puka do jego drzwi.
A! Udało mi się tu wejść. A! Dobra. Już, już, już mnie nie znajdzie raczej. Jesteś tu? Proszę, wypuść mnie, gościu. Nie, nie ma go. Dobra, nie ma go. No, Simeon! Czego ty chcesz? Bo jest tam się...
O ja pie...
Bo jest tam się kiedyś poga... Znalazł mnie. Dobra. Z- zaczynamy nagrywanie już teraz.
No.
Dobra, widzowie. Goni mnie jakiś Batmobil.
A ja próbuję mu pomóc. Co za sakości w ogóle?
Aha, i co mi zrobi ta?
Dobra, jestem niedaleko.
Kurde, zna... drugi się zrespił.
Jak on mnie wysadził w powietrze niby? Jak go tam nigdzie nie było.
What the fuck?
Przyjdź tu z nim do mnie. Przyjedź tu.
To... Nie, bo on utknął. On utknął. On zrespił trzy bat Batmobile. Gdzie on jest? Chyba tam. Może tam? Gin. Strzelam do niego. O, o kurde. On ma bażółkę. Policzaj.
Ja też.
Nie żyje.
Ła! Znowu oberwałem.
Na szczęście mnie zabija policja.
Pan Jezus już się zbliża, już puka do twych drzwi.
Siema, siema, gościu. Oh my god, no właśnie. Ja jadę do niego.
A ty go widzisz? Bo ja tak. Niestety, on tam wszystko wysadza w powietrze.
Ja wysadzam.
Aha. A, a ty jesteś obok niego?
Ta. Oła! Moje nogi, stalowe protezy.
Jasna du... Eee, wywaliłem go z auta.
<laughs>
<laughs> O kurwa, on, on ma
Piękne to było po lewej stronie nad mapą. Ten napis.
Bobby ciągnięć.
Bobby T V.
<gasps> Simeon, weź. Zdobyłem ciężarówkę z piaskiem. Wysypię mu na łeb.
Simeon już, Simeon już się zbliża. Już puka do jego drzwi. Biorę jego Batmobil.
Zara ci.
A, nie mogę.
Dlaczego?
Bez sensu. Dobra, bierzemy opancerzoną furę. Bazuka, skurwielu.
Gdzie on jest? Nie ma go.
Ty, ro, robię rosół, skurwielu. Wsiadaj do Duke'a. Wsiadaj do Duke'a, tu jestem.
Gdzie?
Po drugiej stronie.
Ja, nie, ja, ja jadę tym na razie.
No chodź, bo jedziemy po... Jak to? Po samolot.
Aha. Ukradłem żonkowi auto. <laughs> Gościu biegnie. I mnie goni.
Hello, motherfucker.
Dobra, czym lecimy? Helikopterem czy samolotem?
Czołgiem.
Nie mam.
To się kup czołg ze, ze skrzydłami.
Nie mam kasy.
To się stało.
Dobra, samolotem. Kto to strzela?
<laughs> Gościu po lesie.
Ty szmulu jeden.
Co?
Widzowie, będziecie mieli taką wstawkę, co ja zrobiłem. Eee, jak to? No co ja zrobiłem jakiemuś gościowi, który chciał zabić Wokiego.
Ale na początku czy teraz?
No wcześniej. Za, nie strzelaj, zadzwoń do Lestera, że ci zmniejszył poziom plus.
Lepiej idź do Beliara. A ja nie chcę. Ja, ja lubię policajów.
Aj, słuchaj, draj, policaj.
Otwiera. Nie widziałeś. <gasps> Wybuchowe beczki. Tak jak nie mogę tam strzelić. No nie.
Wsiadaj. No wsiadaj.
L S P D. Sengland.
Wsiadaj. Wsiadaj.
Nie wsiadam.
Dobra, jedziemy tam. Tam e, mamy mój... Leć za, jedź za mną po prostu, okej?
Wyskocznia tu jest.
Jedź.
Ja wiem, gdzie, gdzie ty jesteś chyba.
No ty jesteś.
Kurde. Helikopter! Wow! No ja by ci się powiedzieć. Gdzie jesteś?
Na mapie se zobacz.
Uff, gościu mnie wywalił. Nawet, nawet mnie, mnie właśnie pomógł.
Kliknij trzy razy Z.
To co? Aha. Ty mi pomóż tu lepiej, a nie, że ty jakieś. Nie wpaść na czat. Gdzie jesteś?
Ja, ja to już żem wystartował samolotem, a ten se ginie.
Jaki unik zrobił gościu? To ciul. Gościu. Ale N P C mi właśnie porobił. Merryweather do mnie dzwoni.
This is a courtesy call from Merryweather Security Consulting. We're expanding our domestic operation and
Czego ty chcesz, Merryweather?
Mayweather?
Skaczę, uwaga, skaczę. Ja! Jak jedziesz?
Uwaga, Paweł skacze, Paweł skacze!
Kim skaczesz? Nie widzę cię.
Nie patrz na czat. Paweł skoczył. O, widziałem, jak Paweł skoczył.
Kto mnie strzela? Kto tu za samolot tu leci?
Jaki gościu tam jest zasrany.
Ło! Ty to widziałeś?
Tak.
On by mnie wysadził jeszcze chwilę.
Czemu te butelki nie wybuchają? Nie pierdzie.
Dobra, bierzemy jeden z tych samolotów.
Właśnie mówię.
Tomte! Helikopter czy samolot? Samolot bierze...
Merryweather do mnie ciągle dzwonią.
Jedziemy!
Tuż goście jechałem. Gdzie jesteś? Blisko, co?
Tu.
Jasna dupa, zamknęli mnie tu. Utknąłem. O Merryweather. Sam się pan zamknij. Aha, tu jesteś, dobra. Gdzie moja broń? Nie mam żadnej broni. <gasps> Gdzie mam karabin i strzelbę?
Wsiadaj.
Ty właśnie wiesz, jak ja lubię śmigła.
Ty się nie zabijesz.
Szkoda. Co? Myślałem, że cię, cię wyrzucić z auta. Czy mogę strzelać na serio z okna samolotu? To się źle skończy. A ty mówię, to się źle... Merryweather, czego chcecie?
Courtesy call from.
O, ja to jestem e, profesjonalnym pilotem, tak?
I tam. Tak, na pewno. Co jest? Odpalaj ten samolot! A jak ty tam lecisz?
Co?
To co?
Jajco.
Gdzie jesteś? A!
A ty, ty nie lecisz ze mną?
Nie.
Jak nie? Dobra, ląduję po ciebie.
Widzę cię. Tylko taki odrzuciowiec cię goni. Ląduj! Nie w taki sposób! Lądować nie umiesz.
No.
Hmm.
Gdzie jesteś?
Jadę!
Ja też.
Nie jadę!
Gościu się rozbił.
To ja.
Nie tam, ale, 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 ale w odrzutowcu.
Ja też się rozbiłem.
Gdzie, gdzie tu jakiś samolocik jest taki duży?
Za chwilę będzie mój samolot tam.
Adios, Airless.
Dobra, ląduję.
No Merryweather, czego wy chcecie?
Courtesy call from Merryweather.
Jadę po ciebie.
Zaraz to ja ciebie dojadę. <gasps> Hmm? Co robisz?
Jadę po ciebie.
No to się pośpiesz.
He, samolotem ze śmigłem.
A myślisz, że niby ja to ja robię?
Tym, którego uwielbiasz. Od którego zginąłeś już parę razy.
Nie widzę cię.
Dopiero wystartowałem.
Czy to z ciebie się tak właśnie dymi?
Ja, ale widzę tego gościa też. Czy ty co? Czym ty lecisz? Siadaj. O!
Jak się startuje? Jak się startuje?
<laughs> Nie zginąłeś.
Chyba mi się kończy pas startowy powoli. Jak się do góry wlatuje?
Nie powiem.
Daj, bo teraz sam wyskoczę w powietrze. O! Gościu nade mną poleciał. Szybciej, bo się pas startowy kończy. <gasps> Mam, mam, mam! Lecę! Nie lecę! Spadam! No i się skończył mój nikczemny plan. Co?
Dzięki. Żyjesz?
No, żyję.
Dobra, lecę po ciebie.
A ja po ciebie.
Lecimy tym moim, który może lądować na wodzie. Tu na wodzie też sobie wyląduje.
Jedź na dół. O! Jak się skręca tym samolotem? Jak się skręca samolotem? Oddawali swe po... Żyję. Na pewno, tak. Gdzie jesteś?
Lecę. A ty?
Ja też lecę.
Stój tam. Zaraz po ciebie przyjadę. Już jadę.
Już lecę. Nie, gościu! Co?
Jeszcze żyję.
Ja, ja, ja cię widzę. Ja żem cię wi- Nie! Jak ty jedzie? Gdzieś...
Dobra, wsiadaj szybko.
Nie mogę! Popsuł się samochód.
Byłem tego świadkiem.
<laughs> Gościu dostał. Goni mnie.
Dobra, jadę po ciebie.
Ja! No to szybciej, bo ja zaraz stracę cierpliwość.
No jestem przy tym wjeździe, gdzie zawsze jesteśmy.
Jestem przy tobie, pan.
Chodź do tego drugiego wjazdu.
Który to drugi?
No ten, e, gdzie zawsze wchodzisz, przy tej rampie.
Nie. Radio mi się włączyło.
O!
Co?
Dobra, szybciej.
Wjechałem drugim wjazdem.
Dobra, jadę. Jestem tu. Lewo.
Widzę cię. Już idę. Już idę.
Panie? Zbliża. Już puka do twych drzwi.
Zaraz ci wybuch.
Ja to w idealnym momencie zaśpiewałem.
Co?
W idealnym momencie to zaśpiewałem. Szybko!
No nie mogę tu przejść. Poczekaj.
Spacja może, co?
Co?
Spacja.
Geniusz. Medialny blok. Nie, nie. Ja myślałem.
Czemu coś się dymi twojego? E, u mnie starcza. Coś, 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 coś się dymi. Przygotuj się na demolkę. Nie w tą stronę! Hiksio cię bombarduje. <laughs>
I przy okazji siebie.
Piękne. Ja, ja ten film chyba podzielę po prostu na najlepsze momenty. Bo by był za długi.
Mam rodzinkę!
Rozumiesz?
Chodź, mam rodzinkę.
Jaką rodzinkę znowu?
Rodzinkę, wiesz jaką.
P L?
Tak.
Jak kurde rodzinkę?
Ale zwiali, zwiali mi. Dobra, Les, Lester, ratuj, kurde, Lester!
Ja już jadę. Lesterro! Czemu to nie wybucha? Gonią mnie, gonią mnie. Gdzie te helikopterki? Ty nie wiesz, co ja teraz mam.
Ilu to? Ilu to osobowe? Dobra, jednoosobowy mam.
Co masz jednoosobowy samolot?
No? Nie wiesz.
Ja w ogóle nie. O, widzisz mnie? Widzisz mnie? Stój! Nie!
<laughs> Ty tu nie wsiądziesz, to jest jednoosobowy. Dobra, chodź, spróbujemy wziąć przeogromnego.
Nie! Ale, ale ja, ja już próbowałem, nie da się.
Normalnie G T A na P S trójce się dało kiedyś.
No, ale to... Ciebie, ja wiem, że się da, ale nie.
Pan Jezus już się zbliża.
Uciekaj stąd, uciekaj stąd!
Już ucieka z swoich drzwi.
Pomóż mi, demolka.
Pierwsze miejsce masz.
Co?
Pierwsze miejsce demolki.
Kto by się spodziewał?
Dwa miliony.
<laughs> Leżeć.
Cześć, czemu wszyscy weszli? Wyszli?
Hikszel opuszcza grę.
Wszyscy wyszli u mnie.
Hmm. Czyli tak samo jak kiedyś ja, czyli to ty wyszłeś.
No. Czyli słaby net.
O, uwaga, uwaga!
Limit graczy jest u ciebie, wbij do mnie. Ale za chwilę.
Nie przejmuj się, ja i tak tu zabijam wszystkich.
No to zapomniałem, już ty psychopata. Ty psychopata zasrany. Zasrany.
Jak gościu sobie zniszczenia na trzy miliony już?
Zniszczył samolot za trzy miliony. Albo coś takiego.
No wybuchnij ty samolocie. No, no, no i wybuch. Przy mnie. <laughs> Zrobiłem straty na dwieście tysięcy.
Mało. Mało nas, mało strasz.
Do srania i chleba.
Gówno lato.
Limuzina.
Jak murzyna lata.
Co? <laughs> Powiedziałem limuzyna. Co? Jak co? Co z ty powiedział?
Dobra, ee, nieważne, okej. Zobacz, co gra.
Jakiego kurde murzyn?
Te, co? Co ty robisz? Na, na pewno weszłeś w to, co chciałeś? Na pewno? Nie słyszę cię.
Co?
Na pewno?
Babka kamień.
No i dobra.
Babka kamień babka.